Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roku. I to będzie taki pierwszy filmik, taki wejściowy jakby do mojego kanału, w którym opowiem, co będzie się znajdowało na kanale, jak mój kanał będzie prowadzony. A więc zaczynamy. A po pierwsze, powiem wam o moich seriach, które będę nagrywał. Pierwszą i tak mam nadzieję, że główną serią będzie tutaj Minecraft Ciekawe Pomysły, w którym będę po prostu przedstawiał jakieś pomysły. W pierwszym odcinku to ja podsunę wam pomysł, ja zrobię ten pomysł, sam go wymyśliłem, już wiem, jak go zrobić. A w drugim odcinku, jak ludzie będą to oglądać, no to yy, wezmę jakiś pomysł od was. A jeżeli nie, no to jeszcze kolejny też sam wymyślę. Yy, będą również serie inne z Minecrafta, będą serie z innych gierek. Mam już nawet w planach yy, serię z Metro dwa tysiące trzydzieści trzy lub, nie wiem, jakieś tam może okazyjne odcinki z Team Fortressa. Ale to wszystko jeszcze ogólnie zobaczymy. Teraz sposób prowadzenia mojego kanału. Mój kanał będzie prowadzony na sposób... Po prostu filmy nie będą wypuszczane w jakichś odstępach, tak regula... Kurwa. Regula... Kurwa, no. Więc nie będą w takim samym odstępie czasowym, nie? Chodzi o to. <clears throat> Nie będą one w takim samym odstępie czasowym, bo na to się zbiera kilka, kilka czynników. Po pierwsze, jest to szkoła. Po drugie, nie mieszkam sam w domu, więc nie mogę drzeć się do mikrofonu cały czas. I chyba tyle, no to głównie chodzi tutaj o szkołę, że też trzeba się czasami pouczyć i tak dalej. Ale w wakacje na pewno tych filmów będzie dosyć dużo. No, przynajmniej mi się tak zdaje, że będę ich tak dosyć, dosyć, dosyć często je nagrywał. A więc tak, ze wstępu do kanału to by było tyle. Ja się z wami żegnam, ja jestem Roku, do zobaczenia, no i cześć. Siema, narapa. No, pa pa!